Dzień dobry, nazywam się Maja Przesławska, jestem psychologiem, pracuję z dziećmi i z młodzieżą, na co dzień pracuję w przystani psychologicznej. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy znajdujemy się na przykład w hipermarkecie, w miejscu publicznym i dziecko nagle zaczyna histeryzować, czyli na przykład płacze, rzuca czymś, czy zaczyna nas gryźć. No jest pytanie, co właściwie zrobić. Sytuacja jest niezręczna, miejsce publiczne, rodzice nie wiedzą, jak dziecko opanować. To, co jest przede wszystkim bardzo ważne, to to, aby samemu zachować opanowanie w takiej sytuacji. Czyli bardzo często jest tak, że dziecko wyprowadza nas po prostu z równowagi, zaczynamy sami do niego krzyczeć, co zwykle nie daje rezultatu. Więc pamiętajmy o tym, aby w takiej sytuacji zachować opanowanie, zachować spokój. Młodsze dziecko na przykład można wziąć na ręce i przytulić na jakiś czas, aż do momentu, aż ta fala jak gdyby tej histerii minie. Natomiast już w przypadku starszego dziecka możemy właśnie w jakiś bardzo spokojny, opanowany sposób do niego mówić, ponieważ tak naprawdę dziecko w tej sytuacji oczekuje od nas tego, że będziemy opanowani. Nie tego, że wejdziemy w jego stan emocjonalny, bo zwykle jak gdyby to nakręci tylko histerię i zwykle będzie to wyglądało jeszcze gorzej. Ważne jest takie, czy przytulenie, czy kontakt fizyczny jest ważny z tego powodu, że dzieci rodziców, którzy jakby wytwarzają takie bezpieczne przywiązanie w relacji z dzieckiem, zwykle rzadziej u tych dzieci pojawiają się napady histerii. Były robione na ten temat różnego rodzaju badania psychologiczne i rzeczywiście te matki, które reagują w taki sposób bardziej konsystentny, czyli na przykład nie dają klapsa wtedy, kiedy dziecko zaczyna płakać i histeryzować, zwykle osiągają lepszy rezultat, po prostu dziecko nie histeryzuje, a w innej sytuacji histeryzuje jeszcze bardziej. Ważne, żeby, i o tym też należy pamiętać, aby odzwierciedlić uczucie dziecka. To znaczy ja widzę, że dziecko się złości, że płacze, my też mamy jako osoby dorosłe do tego prawo, natomiast mogę powiedzieć, że nie podoba mi się forma wyrażania tych emocji, czyli na przykład to, że właśnie gryzie, czy w jakiś sposób reaguje, którego my nie akceptujemy. Natomiast odzwierciedlenie emocji jest bardzo ważne. Ważne również jest działanie pozytywne, czyli już w takiej sytuacji jakby niekoniecznie tej w hipermarkecie, my pozytywnie działamy na dziecko, czyli na przykład pochwalimy w sytuacji, w której nie pokazuje ono histerii, pomimo tego, że ta emocjonalnie sytuacja jest dla dziecka trudna.